Witam wszystkich, z tej strony Sarlen, a to Darksiders. Kolejny odcinek, jesteśmy czymś na kształt leża pająka. Tak, mogę to sobie tak wytłumaczyć. To jest bariera, jej nie przejdę aktualnie. Tędy muszę chyba przejść. O, czekaj, jak jest to jest życiem. Przyda się. Że zobaczyłem tą skrzynkę tutaj. Nie chciałbym tam spać, więc się od krawędzi oczywiście odsunę. Miałem się odsunąć od krawędzi, tak? Ta, ludzie, nie straszcie mnie tak. Dobra, co mnie czeka tutaj? Nie mam klucza beholdera. Też nie, teraz mogę najnormalniej w świecie ciachać, chociaż deptanie jest skuteczniejsze. Przyjemniejsze dla mnie oczywiście. No tych pajączków nikt o zdanie i tak nie pyta. O, trafiło mnie. Czyli nie są takie bezbronne, na to wychodzi, czyli mogę je tępić. Haha. Kolejna skrzynia z życiem. O, broń jakaś. Ciekawe, co mnie tu czeka. Okej. No, pokaż, kotku, co masz w środku. Więcej motywów zręcznościowych wyczuwam. Tak. Łańcuch otchłani. Wystrzeliwuje łańcuch zakończony hakiem, który przyczepia się do wrogów oraz ruchomych obiektów. Aby zaczepić hakiem namierzonego przeciwnika lub obiekt, wciśnij kółko myszy. Uuu. Nieźle. Ała. Wojna. O, posiachał mnie skurczybyk. Opa. No ej. No czekam, aż mnie zaatakujesz. Ty.
No dobra, teraz zblokował. O, jest. Uuu, ajajaj. To musiało boleć. Aha, czyli muszę zniszczyć, czyli zabić 4 pająki, aby się tam dostać, tak? No to... Ba, do przejścia. Czyli widzę, że to mam broń z jednej strony dalekiego zasięgu, z drugiej takie uchwytne. Coś jest? Niby nie. Jak to się można bujać? Bo jakoś tak... Okej, dobra, można było i tak najwyraźniej. Z tego powodu jestem kapeczkę szczęśliwy. Come on, jak tam wejść? A. No to kulturka. Shit. Nie o to chodziło.
No nie, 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 nie. Kurde, ludzie. Ej, to są moje motywy, to jest moja gra z motywami zręcznościowymi. O! Haha! Skrzynia! Daj mi coś ciekawego. Jest, fragment. Nie mam pojęcia, który to był, ale już. Kij z tym. Muszę się teraz tam przedostać. No. Come. Jeszcze raz. Dobra, dawaj, oddaj czas. No. Jestem przyzwyczajony, że on nie robi tego podwójnego skoku, tak jakby. No patrzcie. Teraz nie wyszło. Przynajmniej się wydaje, że on nie robi tego podwójnego skoku. Naprawdę chcę to. No. Muszę to jakoś porządnie. Najpierw spróbujmy to zrobić tak jakby. Tak nie działa. Wow. Muszę się zająć tak. Jajdź. Najpierw się chcę nauczyć zajmować tym tak po kolei, bez tego przymusu. A teraz się uda. Ode mnie. Okej. Nie bać się iść, tak?
Goddammit, udało się wtedy, kiedy nie musiało, tak? Kiedy to był tylko test, teraz będę się tak bawił. Ejejejej, nie podoba mi się ten układ. Jest! Trochę życia sobie jeszcze wezmę. Jak mam teraz stąd wyjść? Czyżby tak? Zawsze jakieś wyjście, co nie? Otwieraj te drzwi, bo skończyła się do nich cierpliwość. Czy do tego całego przejścia. No, tędy się teraz sam nie rusza. Cóż. Dobra, czego tak mówię, co dalej? Którędy teraz? Aha, muszę pewnie gdzieś wyjść. Przydawanie. To się zbyt często nie zdarzało. Au, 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 au. Dobra, troszkę życia od tych małych pajączków mi się naprawdę przyda. No. Jak już będzie w combo, to ja nie mam nic do gadania. No, wal się, pająk. Masz. No to niby dostajesz, tak? Zaraz się naprawdę wścieknę.
No! Chodź tu! Nie umiem walczyć z tymi pająkami, naprawdę nie umiem. Jakkolwiek próbuję, nie umiem z nim walczyć. Dobra, zostały dwa. Mam nadzieję, że teraz tylko w tym odcinku te pajączki pozdejmuję. No to mogę rzucać, tak? No, teoretycznie mogę. Następny? Nie? Byłem tu. Pamiętam to pomieszczenie, to była walka taka spora. Dobra, pójdę tędy. Może nie tędy? Czy muszę zejść niżej? Hehe. No proszę. Dobra, zróbmy to w ten sposób. To mi potrzebne, żeby tam wejść, ale teraz muszę zejść na niższy poziom kapeczkę. A te krasnale teraz się na mnie rzucają perfidnie. No ja wykorzystam. No okej, następny. Jeszcze. No, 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 no. Chodźcie tu, dajcie się zdeptać, maluchy. Ja was tak bardzo lubię. A, stwierdziłem sobie jedną rzecz ostatnio, że póki nie skończę serii z Darksiders i StarCrafta, dwójki podstawki, nie biorę się za... Czy nie, najpierw kończę te dwie, a dopiero po tym jak będzie mi jakiś, nie wiem, czasu starczało przed następną sporszą premierą moją, czyli Assassin's Creed 4. Bo z tego definitywnie będę nagrywał. Mam ponoć duże, więc prawdopodobnie na nagraniach będę się skupił tylko na fabule. A tak to inaczej to jakoś nie wiem. Na żadny stream pewnie nie będę miał czasu. Czy może będą jakieś takie, nie, dodatkowe nagrania później. Naprawdę nie wiem, jak ja to wszystko ogarnę, w jaki sposób. No, no, 5 klatek, spadaj na szczaw.
Dobra, let's fight. With that bastard. Nie patyczkuję się z tym jednym pająkiem durnym. Na co mi to w tym momencie? No. Koniec. Koniec. Trzeciego pająka z czterech. Goddammit. No chodźcie, tu dajcie się zdeptać ludzie. Czy pajączki, nie ludzie. Wy nie jesteście ludźmi. You are just a little spider. Staram się oczywiście tego trzymać. Jeszcze czasami mam taką ochotę, żeby sobie pograć w Dragon Age'a. Tu jest wyjście. Nie lubię tego. To jest dla mnie troszkę zbyt przerażające. Ta perspektywa tego, że spadnę. Jaja sobie robicie? Haha! Ty, zblokowałem dziada! Ajajajajaj. Aj, nie wyrabiam z blokami tego dziadostwa. Dlaczego mi się pomyliło, że shift to blok? Tam coś jest. Mi się to średnio podoba, ale muszę to sprawdzić. Najpierw się uleczmy. Dobra. Cokolwiek to jest, odblokowałem to. Podejdę tam sobie, ale zaraz. Co to jest?
Ała. Ja wiem, już wiem. Nie wiem. No, przestań tak skakać, dziadu. Au. Dobra, to musi zadziałać. Wow, ui. No, god. Ajajajajaj, to zaboli, naprawdę będzie boleć. O, zginąłem. Chyba że teraz mi się uda jakoś to... A, załatwić, cholerstwo. Dobra, jeszcze się trzymam. Nie, nie! Jezu, ja jeszcze prawie martwy. Mam małe szanse na wygranie tej potyczki całej. Vulgrim. Jest! Aha. Czyli to było 5 pająków. Tak, tak, tak. Otwieraj. Ła! Bum. Dobra. Tylko trochę ścieków. Wojna bywa w gorszych.
Miejscach? Co to było? Poszło jedyną możliwą drogą. Znaczy tędy. Oj, pułapka. Śmierdzi pułapką. A! No przecież. Już mogłem się przyciągnąć jakoś tak... Nie, nie bardzo mogłem właśnie. Ale ich mogę przyciągać. Jesteście takie sympatyczne szkieletki. Z wami się tak fajnie walczy. Aż was mi szkoda, wiecie. Nic mi w sumie nie robicie. Ja was muszę mordować, bo blokujecie mi drogę. Up. Puszczaj mnie. Znaczy na zasadzie... A macie, dziadygi. O, come at me. Ej. Ty, szkielet. O, u. Mam cię. Haha. Dobra. Hop. Jeppa. Który zginął? Jezu, jeszcze żyjecie? O, dobra, ty jesteś już nieszczęśliwy. Czy nieszczęśliwy, no. Osłabiony na tyle, że... Niby obrywają, ale... Nie tyle, co bym chciał. Siewca chaosu.
Nie ma, zmiłuj, przynajmniej jednego zaciacham porządnie. No i drugiego może zdążę. Zdążyłem. Jestem bardzo szczęśliwym posiadaczem własnego życia. Okej. Wow. Tak. Ej! Ej! Shit. Co tam było? Aha. Takie buty. Fufu. Okej. Tam teraz jakoś nie wejdę, nie mam mniejszych szans. Mam nadzieję, że uda mi się dojść w tamto miejsce, gdzie były te pajączki takie. Mam jakiś zapis. Dobra, wiecie co? Ja tutaj skończę. Mam nadzieję, że wam się odcinek chociaż trochę podobał. W razie co dawajcie znać. I trzymajcie się. Miłego dnia!